Tak, także kontynuujemy naszą misję okradania zamku. <clears throat> Głównym celem jest potężny opal schowany w sejfie. Ehm... O, ktoś tu idzie. Będziemy podsłuchiwać.
Captain my arse. If he's a captain, then I'm a...
Muszę lepiej pilnować czasu, bo w poprzed-, poprzednią misję to tak powiem szczerze, że tak na styk dograłem, bo kurczę, jeszcze chwila i byłoby za długo. Już by mi, mi YouTube wyrzucił. Plik jest za długi, nie mogę go zaakceptować w tym momencie. Chyba tu lezie, nie? Idź stąd. Słyszę cię. Szt. Ktoś tu drepcze. Tam łazi strażnik jakiś. O, a tutaj turysta. Turystę to uśpimy zaraz. W dalszych częściach gry będę miał yy, strzały gazowe, które usypiają. Ben... I właśnie...
Huh? There! I could swear I saw...
Nie, nie, nic nie widziałeś. No właśnie. Są jednak bardziej czujni niż w poprzednich. Znaczy niż na poziomie easy. Szt, leżysz tutaj. Oj, świeczuszka mi się przewróciła. Co tu pisze?
Nie wiem, nie doczytałem. Jak ktoś chce, to niech sobie wróci i przeczyta. A tymczasem ja po prostu szukam czegokolwiek. Chociaż często w tych notatkach można znaleźć bardzo pożyteczne wskazówki. Gdzie szukać, czego. Ciekawe, ile mi się uda ukraść. To, to akurat pamiętam, jak grałem w poprzednimi razami. Tu jest <laughs> haha, tajne wejście. Ciekawe, ile takich tajnych wejść przegapiłem. Za skrzynką było. Tam stoi strażnik. Czy to jest coś, czy nie, to jest nic. Z łucznikiem to lepiej nie zadzierać, bo skubaniec dosyć dobrze strzela. Ciekawe, czy mi zauważy z tej odległości. Można by mu zgasić żyranda. Lord Mortimer Rutherford. Ha, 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 ha. Zabraliśmy obraz. I tylko po to tu się wchodzi. Ciekawy balkon, prawda? Na którym wchodzi się na kucaka przez jakiś czy tunel. Pamiętam, że tu gdzieś jeszcze jakiś hełm był. Może w tych notatkach właśnie było. Nie, chyba nie. No nie, może to w las. Chyba w las. Tędy przyszedłem. Łucznik, idź stąd. Bardzo dobrze. Tutaj coś leży błyszczącego. A my lubimy wszystko, co błyszczące.
Zabierzemy to następnym razem, jak łucznik będzie wracał. Oczywiście łucznika można zastrzelić z łuku, jak jest, jak nigdy niczego się nie spodziewa. Strzała zabija za pierwszym razem, ale <clears throat> jesteśmy w końcu złodziejem, nie mordercą. No, Gareth. Gareth jest z lekka kaleką i bardzo często mu noga gdzieś wejdzie. No. Dzięki. Noga mu czasem gdzieś wejdzie, gdzie nie trzeba. osiemdziesiąt dziewięć procent zebrane. Ciekawe, czy uda mi się zebrać sto procent. Tutaj jest turysta, tu jest gruby. Pamiętamy grubego. Poczekam, aż gruby będzie wracał. Chociaż pewnie można, zdążylibyśmy przejść, ale zawsze to jest ry-, rydzyk fidzyk, jak to się mówi. Taka praca, prawda? No, złodziej. Chodzisz, kradniesz.
The Rutherford family vault.
Hmm.
That opal is as good as mine.
Medalion został użyty. I to jest ten opal. Mm.
So this is what they all wanted. Well, it's better off with me.
Klucz? Kurde, do czego klucz może być? Mhm. Powiedzmy, że wam zaoszczędzę tego, nie będę szukał. Wiem, że tutaj... Pamiętam ten hełm. A nie, hełm już znalazłem. Był gdzieś, tak.
Czy idzie gruby, czy nie? O, idzie. Ten hełm już jest znaleziony. <clears throat> A tymczasem mija nam czas. Dlatego następną część zobaczycie w następnym odcinku. Logiczne, prawda? See you later.